Ognia,
Gałązeczka
zielona. Będzie jeszcze raz.
Iskiereczka
Ognia,
gałązeczka ziela.
Nikt nie będzie widział mojego wesela.
Oj,
Dana moja dana, mojego wesela, bo moje wesele le za, za, za granicą będzie. Na moim weselu siedem królów będzie. Oj, dana moja dana, siedem królów wianu, wianuszek na głowie. Oj, dana moja dana, na głowie. Ale śmieliła. Jeden mi, jeszcze się, ostatni. Jeden mi uplecie, drugi mi popsuje, a trzeci mnie za to w rączkę pocałuje. Oj, dana.
A będzie teraz tak, że będziemy tak, ty będziesz trzymać rączki, ty będziesz klaskać, jak ja tak dam rączki, to ty jak tak klapniesz policzki, a może będziemy tak że będziemy na policzkach, ty na moich, ty, ty na moich, ja na twoich. Nie, klapniemy nosem. Każdy klapniemy nosem. Jeszcze raz.
Tak.
No, nosem. Nosem i policzek. I policzek. No i tak.
Już.
Kto tu puka i czego tu szuka?
To ja, babciu, czerwony kapturek.
Jakiś dziwny masz głos.
Bo mam chrypkę.
Nie zdążyłam cię dojrzeć przez szybkę. Podejdź bliżej.
Ale babciu, otwórz, bo się zraniłam w nogę.
O, to chodź, to chodź, wnuczku. O!
Witam cię, mój prześliczny, czerwony kapturku. Nie bój się moich ząbków i moich pazurków. Dziwisz się, że mam takie duże oczy? To po to, żeby cię lepiej widzieć. A dziwisz się, że mam takie duże uszy?
Tak.
O, mój czerwony kapturku, taka jestem chora, babcia. A, a dziwisz się, że mam takie duże zęby? Dobre są każde zęby, które prowadzą do gęby. A że jeść tymi zębami wygodnie, zaraz ci udowodnię. To rzekł Szybik, połknął dziewuszkę, tak jak wróbel połyka muszkę. O, teraz muszę sobie odpocząć. O, jaki dobry był ten czerwony kapturek, lepszy niż ta koścista babcia. O, teraz muszę sobie odpocząć. O, o, poleżę troszkę i odpocznę. O, a któż to tam idzie? Kto to tam idzie? Tam idzie Gajowy! Tam idzie Gajowy! Gajowy, niech pan nie strzela! Ratunku, panie Gajowy! Ja, ja, ja zaspałem, myślałem, że dzisiaj niedziela, przepraszam, panie Gajowy. Już, już oddaję czerwonego kapturka i babcię i wnuczkę i... Masz pan babunię. Razem z wnuczką. I wyobraźcie sobie, że z paszczy wyskoczyły mu obie. Babcia nawet uzdrowiona. Czerwonego kapturka chwyciła w ramiona i tak się pieściły, całowały i kochały, aż im brakło siły. A wilk, wilk, proszę państwa, opuścić musiał knieje i Gajowy wywiózł go do zoo i tam teraz siedzi w tym zoo, w tej klatce. Nie podchodźcie do klatki za blisko, bo to bardzo niedobre wilczysko. Koniec bajki, samograjki.